Szanowni Państwo, witam na dzisiejszym briefingu prasowym poświęconym dwóm programom: Aktywny Maluch i Aktywny Rodzic. Mamy tutaj dobre wiadomości dla wszystkich rodziców dzieci w wieku od 1 roku do 3 lat. Mianowicie rząd, koalicja 15 października zdecydowała się podjąć tutaj decyzję o działaniach podjętych właśnie w kierunku tego, żeby wzmocnić tą opiekę nad najmłodszymi dziećmi, tymi dziećmi, które są w tej grupie żłobkowej. Szanowni Państwo, okazuje się, że na terenie Polski mamy bardzo wiele tak zwanych białych plam. Co to są te białe plamy? Mianowicie 42% gmin na terenie Polski nie posiada żadnej zinstytucjonalizowanej opieki na poziomie żłobkowym. Nie mają tam klubów dziecięcych czy malucha, ani opiekunów właśnie dzieci. My chcemy podjąć tutaj działania w kierunku tego, żeby ta opieka żłobkowa pojawiła się właśnie w tych miejscach. Niekoniecznie w formie takiego typowego żłobka, ale może być to właśnie klub dziecięcy, czy też osoba, która ma swoje osobiste dziecko w wieku żłobkowym i zdecyduje się tutaj zaopiekować również innymi dziećmi od swoich znajomych, czy też od osób postronnych, które tutaj właśnie zdecydują się na to, żeby jej powierzyć opiekę. Moi drodzy, program Aktywny Rodzic, bo od niego chciałbym zacząć. Start tego programu 1 października. Wnioski najprawdopodobniej będą składane przez platformę ZUS. To jest te słynne babciowe, o którym mówił tutaj premier Donald Tusk w swojej kampanii wyborczej i w swoich 100 konkretach. A mianowicie mamy trzy obszary. Aktywni rodzice w pracy, czyli ci rodzice, którzy pójdą do pracy, otrzymają 1500 zł tutaj na swoją pociechę z wykorzystaniem na opiekę. Czyli może mogą przeznaczyć ten 1500 zł na to, żeby dziadek, babcia, wujek lub ktoś inny zaopiekował się dzieckiem i on otrzyma te środki. Mamy aktywnych w żłobku, czyli ci rodzice, którzy zdecydują się tutaj wysłać dzieci do żłobka, otrzymają również 1500 zł. I mamy aktywnie w domu, tutaj kwota 500 zł dla każdego rodzica, który się zdecyduje jednak nie posyłać tego dziecka, a będzie się opiekował. Szanowni Państwo, liczymy na to, że około 55 tysięcy, głównie kobiet, bo tu powiedzmy sobie wprost, one najczęściej zajmują się dziećmi, zdecyduje się na powrót do pracy, bo o to nam tutaj chodzi, żeby dać możliwości właśnie osobom opiekującym się tymi najmłodszymi.
dziećmi właśnie w grupie żłobkowej, żeby wróciły do pracy, bo wszyscy sobie zdajemy z tego sprawę. 3-letnia przerwa w działalności zarówno tutaj gospodarczej, czy też świadczeniu pracy, to jest naprawdę spory problem, żeby potem wrócić na rynek pracy i być konkurencyjnym na tym rynku pracy, a my chcemy bardzo właśnie wzmocnić ten sektor. I aktywny rodzic wychodzi naprzeciw potrzeb rodziców właśnie i opiekunów prawnych. Aktywny Maluch, ten program już funkcjonował, ale na chwilę obecną podjęliśmy decyzję o nowej transzy naborów. Do końca czerwca trwa kolejna transza naborów. Tutaj chcemy wzmocnić samorządy, ale nie tylko samorządy, bo tak jak powiedziałem wcześniej, również osoby prywatne, które prowadzą taką działalność, bo to nie muszą być wcale podmioty publiczne, ale mogą być to również inicjatywy prywatne, tak żeby pojawiło się docelowo do 2029 roku 100 tysięcy nowych miejsc żłobkowych. Pozwolę sobie podkreślić tutaj jeszcze raz, 42% gmin nie posiada dzisiaj żadnych miejsc żłobkowych dla swoich mieszkańców, dla obywateli danej gminy. Jeśli chodzi o Opolszczyznę, to 17 mamy takich gmin na terenie Opolszczyzny, z czego 3 na terenie powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego. 3 gminy nie posiadają na chwilę obecną właśnie takich miejsc żłobkowych. Do nich również ten program będzie adresowany i chciałbym tutaj jeszcze bardzo mocno zaakcentować jedną rzecz, że te kwoty również wzrastają. Tego wsparcia rządowego skracany jest czas trwałości projektu do 2 lat i też również obsadzenia miejsc żłobkowych. To nie jest tak, że jeśli się utworzy taki punkt, to ten punkt będzie musiał być w 100% obsadzony. Te limity są niższe, a kwoty wyższe dla właśnie samorządów, tak żeby podejmowały decyzje lub osoby też, tak jak powiedziałem, prywatne w celu utworzenia tych miejsc żłobkowych. I tyle z mojej strony. Ja myślę, że tutaj poproszę pana Michała Nowaka, żeby powiedział też, jak to wygląda może w gminie Kędzierzyn-Koźle, bo jest radnym tutaj, akurat gmina Kędzierzyn-Koźle dobrze wygląda też pod tym kątem, ale prosiłbym parę słów.
Tak, proszę Państwa, gmina Kędzierzyn-Koźle dobrze wygląda, natomiast słabiej to wygląda niewątpliwie w tych gminach wiejskich, a tam też są rodzice i oni tutaj wymagają w szczególności tego wsparcia. Proszę Państwa, jeśli chodzi o politykę społeczną, to pewnie wszyscy znamy program 500 i teraz 800+, który niewątpliwie poprawił sytuację finansową rodzin, ale było wskazywane i przez fachowców, i też przez samych rodziców, że jest to komponent ważny, ale niewystarczający, bo ten zastrzyk finansowy to nie wszystko. Proszę Państwa, ludzie chcą się też rozwijać, chcą rozwijać swoje kariery zawodowe, w szczególności młode matki, młode kobiety. I ten program, te programy są takim niezbędnym uzupełnieniem tego właśnie komponentu finansowego. Rozwój miejsc żłobkowych, ulżenie Można powiedzieć, już w opiece nad dzieckiem, powrót na rynek pracy, również będzie to miało pozytywne skutki gospodarcze. Tutaj koalicja 15 października od dawna wskazywała to, jeszcze będąc w opozycji, i przyszedł właśnie czas spełnienia tej obietnicy. Bardzo się cieszę, że te programy są wprowadzane i jestem pewien, że przyniosą one bardzo dobry efekt.
Szanowni Państwo, jeszcze dodam, że nasz rząd wychodzi tutaj naprzeciw właśnie potrzebom rodziców i najmłodszych. Dotrzymujemy obietnic i realizujemy nasze punkty programowe. Czy są jakieś pytania? Jeśli chodzi o programy, tak? No to najprostsza rzecz, wejść na stronę ministerstwa albo wpisać w internecie aktywny rodzic lub aktywny maluch. Tam są podstawowe pytania i te takie najbardziej sztandarowe odpowiedzi wyjustowane. Także to jest pierwszy jakby element, który należy podjąć tutaj i kroki. A najważniejsza jest chęć, bo to są tak naprawdę środki, o które łatwo sięgnąć. Jeśli ktoś ma pomysł właśnie na tego typu działalność, bo to nie musi być duża działalność, to może być ktoś posiada duży dom, a ma w nim dużo miejsca i ma swoje dziecko właśnie w wieku 1-3, może podjąć tego typu aktywność. Szczególnie apelujemy do gmin wiejskich, bo tam jest niestety największy problem, jeśli chodzi o te tak zwane białe plamy.